Zaspało nam się trochę w biurze, widać, że monitor brudny, są białe plamy. Wiadomo po czym, ale nie będziemy tutaj obwiniać. Dobra, zrobię coś takiego. O kurde, Bolek, coś tam wybucha. No dupa! Dupa, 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 dupa. Fuck, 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 fuck. Tylko wynocha, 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 zjedz coś. Chciałbym dzisiaj sobie auto kupić i nie wiem, które wybrać. Czy tego malucha. Karolek może mi doradzisz jakieś, bo ty się ponoć znasz na autach.
Jasne, rewelacyjny jest przede wszystkim ten Rambler z roku 96, ale nie jeździ. Właśnie z tym jest problem.
Zastanawiam się nad tym, bo ten tak tanio wychodzi nawet, nie wiem.
Tak, no na pewno wyklepanie go będzie kosztowało mniej niż śmierć, chociaż nie chcę pana zabijać, dlatego.
Ej, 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 ej. My się obracamy? Uuuu, Alaska! Możemy wracać powoli do pracy. Najlepsze jest to, jak kurde Bolek pomyliłem znowu szybę z drzwiami. Dobrze, że nie wszedłem.
Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli. Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli.
Muszę uważać na kartony. Hanka już raz się przejechała na kartonach. O dupa, o dupa, wybucha mi nad brzuchem. Lulu, lulu. Widzę tutaj jest sporo expa, mamy złoto, minerały. A gdzie jest moja zbroja i miecz? Gdzie są one wszystkie? Chciałbym wyłowić je, lecz zombie tutaj na mnie kampi. Jak pies Reziego tutaj stoi, o, stoi, oj. Tymczasem u Aliena. Dobra, gruby. Najlepsze, mimo wszystko ja grubego lubię za to, że on <laughs> jest, patrzcie. Oj, on jest taki smutny, patrzcie. On jest taki smutny, jak tam patrzy. Kto wie, może on chciał kogoś po prostu przytulić, a my tak do niego, nie gruby, nie, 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 nie. To teraz w spokoju możemy iść do wioski, ta wynurzyć troszkę, mieć troszeczkę troski. I nie wyjść jak Zabłocki na mydle, który się przejechał, bo się nie mył jak bydle. Tutaj są nasze itemy, tutaj już nie jest tak głęboko, możemy zanurzyć swoje drugie oko. A gdzie jest mój kilof stary? Dajcie kilof, bo ja chciałbym wykopać sobie trochę trawy. A kuku. Puf. Puf.
O, ty też potrafisz machać kolankiem, ale ja potrafię lepiej machać. Dzień dobry. Czy wie pan, czemu na ziemi jest lepiej? Bo ty tam leżysz.
Dobrze.
Teraz mogę użyć czwórki, czwórki, czwórka, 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 czwórka. Co ty? Ja to jestem ninja. Nie patrz do tyłu. <laughs> Spojrzałem, frajer. <laughs> Dobra, nie, to w sumie nie <laughs> to nie jest śmieszne. Mają to kukułki, no kurde bolek. Para para pa pam tam pum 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 tam pum. Wszyscy na pikniku bawią się, ponieważ jest picie i jedzenie. Okej, ja... Aaaa! Jak się przestraszyłem? Ty jesteś głupi! Nie chcę donosić na kolegę, aczkolwiek kolega tutaj przepisuje zadanie domowe, na które miał czas w domu. Ale nie, żebym donosił. Ej, Jurek, co to za odrabianie? Ja biegnę do pani od polskiego, mnie to już nie obchodzi. Ja biegnę do pani od polskiego. Pani Adzia mówiła, żeby nie odrabiać, kurde, zadania domowego. Okej, sorka. To może nie powiem nic pani, co? Ale w ogóle patrzcie, jakiego mamy brudnego kciuka. Oj, ktoś tu rączek nie mył. <laughs>